Witam serdecznie. Słuchajcie, na pewno wszyscy z Was znają powiedzenie pod tytułem Kłamstwo powtórzone 1000 razy staje się prawdą. Na pewno to znacie. A zastanawialiście się kiedyś, jak to wpływa realnie na nasze życie? Wyobraźcie sobie, że mówicie swojemu dziecku, że jest niegrzeczne, że jest niedobre. Wyobraźcie sobie, że mówicie swojemu pracownikowi, że jest leniwy, że nie można na nim polegać. Wyobraźcie sobie, że mówicie swoim uczniom w szkole, że są głupi, że nie pracują, że nic nie robią. Według tego powiedzenia, które usłyszeliście wcześniej, czyli zdanie powtórzone 1000 razy staje się prawdą, taka osoba niestety zaczyna sama wierzyć w to, co słyszy. Czyli nie dość, że zaczyna wierzyć w to, że jest głupia, leniwa, że do niczego się nie nadaje, to jeszcze zaczyna się tak zachowywać i zaczyna tak działać, jakby była leniwa, jakby była taka, że nie można na niej polegać. Zobaczcie, i to nasze słowa, czyli sami powodujemy to, czego nie chcemy. Nie chcemy, żeby nasz pracownik, żeby nasz uczeń, żeby nasze dziecko było leniwe, żeby się niewłaściwie zachowywało. A skoro mu to ciągle powtarzamy, to ono zaczyna w to wierzyć. I zaczyna tak się zachowywać, więc pamiętajcie, nigdy więcej nie mówcie, że jesteś leniwy, że jesteś głupi, że nie chcesz pracować, ok? Bo sami przyciągamy to, o czym mówimy, czyli sami powodujemy to, że nasz pracownik, nasz uczeń, nasze dziecko takie się staje. Tylko dobre słowa, pamiętajmy, mówimy tego, co chcemy, o tym, co chcemy, a nie tego, czego nie chcemy. Unikajcie mówienia o tym, czego nie chcecie. Do zobaczenia.